Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku. To było grane, słuchajcie, tym razem. Dawno nie było. Niektórzy już myśleli, że zrezygnowałem z tej e, serii, natomiast e, problem leżał, leży w troszkę innej kwestii, mianowicie to, że gry, które mi zostały do tej serii, e, są dość długie, znaczy nie jest to, powiedzmy, nie wszystkie, ale większość gier jest dość długa i trochę, przyznam szczerze, że brakuje mi czasu, żeby zakończyć, nie wiem, na przykład całego TIE Fightera bądź X-Winga, bo to są gry na dobrych kilkadziesiąt godzin, myślę, że około sześćdziesiąt siedemdziesiąt godzin na każdą z tych gier i trochę nie mam po prostu czasu, kiedy zasiąść do tego, ale dzisiaj e, gra krótsza, co prawda, i dzisiaj druga część Monkey Island. To, co widzicie, to jest tak zwany Monkey Island Bounty Pack i zaraz powiem, dlaczego e, drugą część Monkey Island omawiam właśnie z Bounty Packa. Po części pierwszej Monkey Island, którą oczywiście wymyślił Ron Gilbert, miał on w planach od razu robienie części drugiej i w wywiadach powiedział, że w momencie, kiedy już w zasadzie jeszcze nawet nie trafiła na półki część pierwsza, oni już myśleli o części, o części drugiej Monkey Island. I była to w zasadzie ostatnia część w oryginalnym składzie, czyli Dave Grossman, Tim Schafer i Ron Gilbert. Ta święta trójca zrobiła pierwszego Monkey Island i zaczęła pracę oczywiście nad drugim Monkey Island. I niestety później Ron Gilbert odszedł z LucasArtsu, ale czy było to złe, czy było to yy, dobre? Ja uważam, że akurat Curse of the Monkey Island, czyli trzecia część gry, która pojawi się tutaj, yy, uważam tą część za najlepszą w całej serii. E, więc to, że Ron Gilbert odszedł, nie było aż takim tutaj, e, z taką stratą, wydaje mi się, dla LucasArtsu. Zwłaszcza, że Monkey Island dwa ma, ma jeszcze jeden dość spory problem, o którym postaram się powiedzieć później. W drugiej części ponownie wcielamy się w Guybrusha Threepwooda i gra jakby dzieje się, w zasadzie jest kontynuacją części pierwszej. Guybrush przybywa na wyspę, poszukując skarbu Big Whoop. No i oczywiście napotyka swoich starych znajomych, zostaje wskrzeszony lechuck, czyli pirat, który chce go za wszelką cenę zabić. No i ponownie Guybrush oprócz szukania skarbu też staje naprzeciw LeChucka w końcowym tak naprawdę pojedynku. I tutaj ten problem, który mówiłem na początku, że Monkey Island, który w zasadzie kocham i, i uwielbiam tą grę, ale muszę przyznać, że druga część Monkey Island ma najgorsze zakończenie, jedno z najgorszych zakończeń w grach ever. I trzeba przyznać, że to zakończenie odziera jakby całość, bardzo spłyca całą serię Monkey Island, przynajmniej te dwie pierwsze części, bo później jakby w trzeciej części oni starali się w jakiś sposób to um, połączyć z tą no, kiepskim zakończeniem części drugiej. I to co ciekawe, że Ron Gilbert stwierdził, że to trzecia część Curse of Monkey Island nie jest grą, którą on chciałby zrobić i on uważa, że wszystkie pozostałe części Monkey Island po części drugiej są niekanoniczne. I część graczy oczywiście podchodzi do tego podobnie, że skoro nie pracował przy tym Ron Gilbert i nie pociągnął tego swojego pomysłu przy kolejnych częściach, no to nie są to części kanoniczne i tyle, tak? Natomiast no, dwójka ma żenujące zakończenie wręcz. Pamiętam, że pierwszy raz Monkey Island zagrałem na... może inaczej, nie zagrałem. Zobaczyłem w Top Secrecie e, twórcy, to znaczy w Top Secrecie, gdzie były kilka tych screenów z Monkey Island. Ja wtedy jeszcze chyba miałem Commodore. O Chryste Panie, jak ja zobaczyłem, jak to wygląda, słuchajcie, na tych screenach, jakie to ma kolory. Pamiętam, że jeden ze screenów pokazywał tego gubernatora z wyspy Fat, Fat Island, tego grubasa takiego. Pamiętam, że byłem zachwycony tym screenem. W tamtym czasie, to może brzmi dzisiaj tak żałośnie, ale no powiedzmy sobie szczerze, w tamtym czasie to była taka, chyba wydaje mi się, że dla większości graczy normalka, że używaliśmy bardzo dużo wyobraźni, żeby sobie wyobrazić, jak te screeny nieruchome wyglądają w ruchu. Ja też sobie wyobrażałem, że tam niestworzone rzeczy się dzieją z tym grubasem, jak on się rusza, sama jego animacja. Oczywiście dzisiaj patrząc na to, <laughs> zastanawiam się, jak w ogóle mogło mi to przyjść do głowy w tamtym czasie, ale wtedy faktycznie uważałem, że ta animacja, kolory, to wszystko jest absolutnie niesamowite. No i przyznam szczerze, że chorowałem bardzo na Monkey Island, zwłaszcza że screeny, które były pokazane, były, o ile dobrze pamiętam, z Amigi. I Monkey Island miał pierwszy raz Arek, mój ziomek z, z siódmego piętra, z ósmego piętra i słuchajcie, yy, on miał jakoś tak, że nie miał wszystkich dyskietek, bo Monkey Island na Amidze, nie chcę teraz skłamać, była na jakiejś absurdalnej liczbie dyskietek, nie wiem, na siedmiu, ośmiu, dwunastu, jakoś tak, jakaś taka magiczna liczba.
I pamiętam, że on miał tylko połowę tych dyskietek, chyba miał pierwszą połowę, więc można było grać do jakiegoś momentu i w którymś momencie trzeba było włożyć dyskietkę tam piątą czy szóstą, nie pamiętam, której nie miał i już była dupa. Ale pamiętam, jak zobaczyłem to na Amidze, jak to wygląda, te kolory, nie? Jeszcze na tym starym telewizorze jego C R T wyglądało to po prostu fenomenalnie. Wtedy jeszcze mieliśmy fazę grania z opisami, a było to związane z tym, że nasz angielski w zasadzie nie istniał, bądź istniał w bardzo szczątkowej formie, więc e, granie w gry przygodowe, ja uwielbiałem grać w gry przygodowe, ale grałem w nie tak, jak nie należy grać w gry przygodowe, mianowicie czytałem opis i robiłem to, co jest w opisie, nie za bardzo wiedząc, co robię i nie za bardzo rozumiejąc konsekwencje tego, co robię bardzo często, tak? Bo no, tak jak mówię, no brak, brak tego podstawowego, nawet angielskiego, z którego można było jakoś tą historię wyciągnąć, no działało to na naszą niekorzyść oczywiście. Natomiast coś, czego niektórzy z Was, jeżeli nie żyliście w tamtym czasie, nie wiedzą, po co się grało w ogóle w przygodówki z opisem. Jaki był cel, skoro nie rozumiałeś tych gier? Jaką czerpałeś przyjemność? W gry przygodowe grało się po to, żeby oglądać cutscenki. I to jest coś, czego jeżeli nie żyłeś w tamtych czasach, podejrzewam, że ciężko będzie zrozumieć. To były czasy, kiedy gry były na dyskietkach. Cutscenki były czymś absolutnie rzadkim w grach, bo to zajmowało dużo miejsca. Większa ilość dyskietek od razu oczywiście przy oryginałach, większa cena przygotowania takiej produkcji i tak dalej, i tak dalej. E, Przypominam, że dyskietki na Amigę miały tam, nie wiem, osiemset albo siedemset dwadzieścia kilobajtów, nie pamiętam, osiemset sześćdziesiąt? Coś takiego. A na P C były jeden przecinek cztery, jeden przecinek dwa megabajt, megabajt, a tamte miały siedemset albo kilobajtów. I to było, słuchajcie, tak, że tych cutscenek ogólnie nie było nigdy za wiele, bo one zajmowały miejsce, ale jak były, kurde, to było po prostu piękne. I my żeśmy w te gry przygodowe, ja i Jarek, graliśmy po to, żeby oglądać filmiki autentycznie, żeby yy, obejrzeć cutscenki, które przygotowali twórcy. A dodam, że yy, w latach dziewięćdziesiątych Monkey Island dwa pojawił się w roku dziewięćdziesiątym pierwszym. To były czasy, kiedy gry przygodowe były uważane za najlepsze produkcje graficzne. Z tego względu, że nie było jeszcze F P S-ów wypasionych, tak jak teraz Call of Duty odpalasz, w ogóle wygląda to ultra realistycznie, śledzenie promieni, cuda niewidy. Wtedy były gry przygodowe, były platformówki, były gry sportowe, ale ze wszystkich tych gier zawsze najlepiej wypadały przygodówki. Z tego względu, że miały jakby najwięcej kolorowych teł. Platformówki zazwyczaj składały się z budowanych klocków, czyli mieli jakieś asety, które budowali plansze, a tutaj jakby każda plansza była inna i z tego też wynikało. Zresztą ten temat poruszałem w mojej serii Pogadajmy E H o przygodówkach. I gry przygodowe miały najlepszą oprawę i Monkey Island w stosunku do części pierwszej wyglądał po prostu bajecznie. Ta część pierwsza była chyba w mniejszej ilości kolorów czy coś takiego i wyglądało to tak trochę biednie, gdy przyrównało się do części drugiej. W drugiej części te lokacje to było piękne, po prostu piękne.
No i słuchajcie, graliśmy w to z opisem, o ile dobrze pamiętam, nie wiem, czy teraz nie chcę tutaj skłamać, ale wydaje mi się, że opis był w Top Secrecie i on był jakiś taki w ogóle ten opis zrobiony w stylu jakby opowiadania, tylko że on jakby nie był dokładny. Tam część jakby tych rzeczy, które trzeba było zrobić, była pominięta i pamiętam, że żeśmy się tam sporo szarpali z tym Monkey Island, żeby to przejść. Później Arek miał te dodatkowe dyskietki i żeśmy grali już całe, aczkolwiek nie pamiętam, czy żeśmy przeszli do końca. Chyba nie, chyba żeśmy nie ukończyli tej gry. Później, gdy już miałem peceta z dyskiem, Monkey Island zawitał u mnie na komputerze. No i powiem Wam tak, no nie bawiłem się tak dobrze jak na Amidze. Ten aspekt socjalny, że siedzisz z ziomkiem i kminicie, co tu zrobić, rzucając jakby jakieś absurdalne pomysły w ogóle z dupy, co, co zrobić, żeby spróbować, żeby przejść dalej. Samemu to już nie było to, to już nie było takie fajne. Natomiast y, przygodówki to jest jeszcze jeden, miał taki dość przykry w zasadzie element, czyli próbowanie wszystkiego na wszystkim. Gdy nie wiedziałeś, jak przejść, no to próbowałeś najbardziej absurdalnych pomysłów, żeby zobaczyć, czy przyniesie to skutek. I Monkey Island... Yy, znaczy tutaj powiem tak, Ron Gilbert uważa, że Monkey Island dwa jest trudniejszą wersją, częścią niż część pierwsza. Mi się wydaje, że jest łatwiejszy i jest też krótszy, natomiast ta część pierwsza była w wielu aspektach no, koszmarnie trudna, na przykład tam te walki na szpady, na wyzwiska, to masakra. Druga część wydaje mi się, że była sporo łatwiejsza, a może też dlatego milej czas płynął przy części drugiej, bo miała lepszą oprawę, bo to też tak może być. Natomiast Monkey Island y, oczywiście ze zrozumieniem już zagrałem wiele, wiele lat później już na swoim pececie y, i przyznam, że doceniłem wtedy historię, oprócz zakończenia, które było koszmarne. Niemniej jednak y, myślę, że Monkey Island dwa to była gra, która w moim gdzieś umyśle ustanowiła lucasarts jako najlepszą firmę produkującą przygodówki. Dlaczego? Dowiecie się za chwilę i tutaj poczułem dokładnie to samo grając ile? Z dwadzieścia parę lat po, po pierwszym uruchomieniu Monkey Island na Amidze u Arka zagrałem i odczułem dokładnie to samo co kiedyś. Dlaczego? Ano dlatego, że lucasarts produkował gry, które, czy gry przygodowe, które miały relaksować. Yy, zaraz powiecie, ale Sierra też produkowała przygodówki, które miały relaksować. No właśnie nie, Sierra nie. Dlaczego? Bo w przygodówkach Sierry można było zginąć w najbardziej absurdalny sposób, którego nie byłeś w stanie przewidzieć. Przypominam, że na przykład w Larry można było zginąć, <laughs> kiedy szło się do prostytutki i nie użyło się kondoma i wtedy Larry umierał na H I V-a i musiałeś odpalić od save'a.
E, problem był taki, że gra nie robiła autosave'u, więc jeżeli na przykład nie zasejwowałeś na samym początku, no to musiałeś zaczynać od początku. E, znaczy nie zasejwowałeś w tym miejscu przed tym wydarzeniem, no to musiałeś zaczynać od początku i te, te gry Sierry właśnie miały ten problem zawsze, że bardzo często było, można było w nich zginąć i to było strasznie stresujące. LucasArts wypracował troszkę inną e, metodę produkowania przygodówek, mianowicie nie można to było zginąć. Mogłeś próbować do woli, e, najbardziej absurdalne rzeczy i nie mogłeś zginąć. I oczywiście to będzie kontynuowane i w e, Maniac Mansion dwa Day of the Tentacle, Full Throttle, w Digu chyba, w Dig to już nie pamiętam, bo już dawno grałem, a to nie była za dobra gra. E, w Sam and Maxie, także to, ten element jakby został całkowicie e, tutaj usunięty z tego. I powiem Wam tak, dzisiaj odpalając to Monkey Island, autentycznie znowu poczułem ten relaks. Wiecie, to jest tak, że grasz w grę, która nie ma strzelania w niej, nie ma pośpiechu, nie ma jakiegoś takiego, yy, takiej akcji pędzącej na łeb na szyję. Jest po prostu jakieś zadanie, które masz wykonać. Na luzaczku sobie klikasz, patrzysz, gadasz, rozmawiasz. I to mi się, słuchajcie, tego mi w grach trochę brakuje dzisiaj. Takiego, takiej, takiej powolności tak naprawdę. E, takiego klimatu rozluźnienia, kiedy po prostu zaprzęgasz do pracy szare komórki, nie palec lewy, który klika lewy przycisk myszy, żeby strzelać, tylko po prostu się rozsiadasz i jakby chłoniesz tą historię w pewien sposób, mm, próbując rozkminić, co trzeba zrobić dalej. Tego mi w grach, słuchajcie, dzisiaj brakuje. Oczywiście dzisiaj też wychodzą gry przygodowe, ale nie mają one tego klimatu często lat dziewięćdziesiątych, który oczywiście był powodowany tym, że tam wtedy technologia no jeszcze nie stała na tak wysokim poziomie, żeby robić gry trzy D, więc to było oczywiście wszystko w dwuwymiarze, często ręcznie rysowane, ale to też miało swój klimat i uważam, że to jest siłą nie tylko Monkey Island, ale ogólnie przygodówek LucasArtsu z lat dziewięćdziesiątych, ten relaks i, i taki... Mm, naprawdę przy tej grze możesz się zrelaksować. Ona nie irytuje po prostu, może tak. No chyba że się zatniesz, co oczywiście w grach się często zdarza, ale tak jak mówię, zaczynasz próbować wszystko na wszystkim i nagle znajdziesz jakieś genialne rozwiązanie. Ja powiem Wam jeszcze tak, w latach dziewięćdziesiątych, gdy grałem w absurdalnie dużo przygodówek i w zasadzie grałem we wszystko, co wychodziło, często było tak, że grałem w gry, które jeszcze nie miały opisu. Ten opis na przykład pojawiał się w Top Secrecie bądź Secret Service za miesiąc, na przykład Pepper's Adventure in Time. To było tak, że szedłem spać i ja w myślach, idąc spać, kombinowałem, co tu jeszcze zrobić, czego ja jeszcze nie próbowałem. I często właśnie w nocy mi się tak jak szedłem spać, mówię, kurde, tego nie próbowałem. I rano musiałem sprawdzić. I nagle się okazało, że puściłeś grę dalej, nie? Taki rzecz, którą, na którą była prosta, a której po prostu nie wpadłeś wcześniej. To niesamowite uczucie, kiedy uda ci się popchnąć tą grę dalej samemu.
I czujesz taką ogromną, ogromną satysfakcję. Dlaczego Monkey Island dwa pojawi się w Bounty Packu? Ano dlatego, że druga część Monkey Island, i to było dosyć dziwne, nie pojawiła się nigdy w wersji e, C D tak zwanej Talkie, e, czyli z wokalami. Em, Ron Gilbert ogólnie wyszedł z założenia, że nie chce robić wersji C D drugiej części Monkey Island. Pierwsza część pojawiła się na płycie C D, ale również nie była to wersja Talkie, czyli bez e, aktorów podkładających głos. I uznał, że drugiej części nie ma sensu wydawać. I nigdy Monkey Island dwa w wersji na płycie w Big Boxie nie powstał. Oczywiście jest wersja dyskietkowa i wersja na C D pojawiła się dopiero pierwszy raz w takim właśnie Bounty Packu zawierającym pierwszą część Monkey Island, drugą i demo Curse of the Monkey Island. Niestety wersja, która znajduje się w Bounty Packu, również nie posiada dialogowej ścieżki. Jest to taka wersja, można powiedzieć, dyskietkowa, która chyba ma tylko muzyczkę dodaną audio, ale szczerze, chyba tak, chyba jest muzyka, bo to już nie jest M I D I. Także powiedzmy sobie szczerze, nie jest to jakby wersja taka w pełni C D, taka trochę zrobiona na szybko, na leniwca. Niemniej wersja Talkie pojawi się chyba dopiero przy Special Edition, która pojawiła się w dwa tysiące, ojej, teraz nie, w dwunastym, czy jakoś później, dwa tysiące, chyba dwunastym roku w odnowionej wersji, tam chyba dodano już ścieżkę wokalną, natomiast y, oryginalnie ten Monkey Island tej ścieżki dialogowej nie, nie ma. Pytanie, czy dzisiaj warto polecić Monkey Island? Powiem Wam tak, gra jest archaiczna, to widać, to korzysta jeszcze z tego systemu SCUMM, gdzie wszystkie komendy mamy na dole ekranu i musimy klikać na przykład podnieś tamto, użyj tego i tak dalej. Ten system był dosyć nowatorski na swoje czasy z racji z tego, że w latach dziewięćdziesiątych na przykład gry Sierry wymagały na przykład wklepywania komend, co, co chcemy zrobić, czyli trzeba było wszystko z klawiatury wpisać. Potem oczywiście zastąpiono to chociażby już w Sam and Maxie, LucasArtsu zastąpiono ten interfejs SCUMM ikonkami, czyli że mogłeś prawym przyciskiem zmieniałeś ikonkę i mogłeś bez problemu użyć. Miało to swoje wady, znaczy miało to w zasadzie, niektórzy powiedzą, że wygodę, ale to było coś więcej. Zauważcie, że interfejs zajmuje tutaj jedną trzecią ekranu, więc tak naprawdę w momencie, kiedy przeszli na ikonki, gra nagle stała się pełnoekranowa i nie, nie było tego paska, który zawierał mnóstwo tych in, informacji w zasadzie trochę niepotrzebnych, tak, które można było ogarnąć, ogarnąć ikonkami. Także było to dosyć ważne. Monkey Island dwa to jest też gra, która Jako pierwsza wykorzystuje system iMuse. Był to nowatorski system i to w zasadzie było coś nowego, mianowicie to, że muzyka dostosowywała się do aktualnej akcji. Wiem, że dzisiaj to brzmi jak jakiś absurd, ale myślę, że większość z Was rozumie, o co chodzi. Kiedy wchodzicie do jakiejś lokacji i nagle zaczynają werble, zaczyna muzyczka, już wiecie, że tam czuje się, czai się boss. Kiedyś tego nie było. W grach przygodowych po prostu była muzyczka zapętlona, albo jedna się kończyła, zaczynała się druga, niezależnie co się działo. No i właśnie w Monkey Island wprowadzono to, że muzyka się zmieniała. Kiedy był jakiś dramatyczny moment, muzyka po prostu była i dramatyczna. To jakby było e, zmiksowane razem, tak? Przechodziło jedno w drugie. Dzisiaj może to śmieszy, ale wtedy to był no, spory game changer i pamiętam, że w opisach na przykład w Secret Service czy w Top Secrecie bardzo często zwracano na to uwagę, że jest tutaj ten system w grze e, tej dynamicznej zmiany muzyki na dopasowującą się do akcji. Pytanie, czy dzisiaj warto zagrać w Monkey Island? Powiem Wam tak, gry pikselowe ogólnie się nie starzeją tak naprawdę, albo starzeją się bardzo, bardzo wolno i ona nawet dzisiaj wygląda dobrze. Natomiast jest to już gra bardzo archaiczna. Jeżeli chcecie sobie zagrać i poczuć ten klimat piratów i Małpiej Wyspy, chyba bym polecał jednak Special Edition, szczególnie dla młodszych graczy. No ci, co pamiętają z lat dziewięćdziesiątych klasyka, <laughs> tak jak ja, kiedy kupiłem Special Edition, żeby zobaczyć, jak gra wygląda w nowej wersji i od razu przełączyłem na ten stary tryb i w tym starym trybie przeszedłem całe Special Edition, więc nie wiem, po co w ogóle to kupiłem i części lokacji nawet nie wi-, ogromnej części lokacji nie widziałem, jak wyglądają w wersji poprawionej. Natomiast no, jest to chyba dobry, dobry deal dla osób, które chcą poznać klimat przygodówek z lat dziewięćdziesiątych, e, poznać historię Guybrusha Threepwooda, to ta Special Edition wydaje mi się, że jest dla Was idealna. No i też dla tych starszych graczy też, bo tam jednak można przerzucić sobie na tą starą. Natomiast no, jeżeli chcecie taki klasyczny, klasyczny klimat y, odpalania gier z DOSa, no to faktycznie tutaj jedynie jeżeli chcecie grać na płycie, w taką klasyczną Monkey Island dwa, no to Monkey Island Bounty Pack jest w zasadzie jedynym wyjściem, bo pierwsza część co prawda na płycie kupicie, ale drugiej części już na płycie, druga część na płycie już nie wyszła. Ojej, rozgadałem się, dwadzieścia minut, to chyba czas, żeby skończyć, zwłaszcza że gameplay tutaj, jak widzicie, w tych gameplayach się nic nie dzieje, tak jak mówię, gra jest bardzo powolna, statyczna, więc, więc te gameplaye są takie, jakie są. Tak wyglądały kiedyś gry przygodowe i tak się grało w latach dziewięćdziesiątych, czyli patrzyło się na ekran, na którym się nic za bardzo nie dzieje. <laughs> Ale niestety tak to było. No nic, mam nadzieję, że chociaż część z Was sięgnie niekoniecznie po Monkey Island, ale po jakąś przygodową grę LucasArtsu, zwłaszcza że Tim Schafer wyprodukował wersję Enhanced, między innymi Full of Full Throttle i Day of the Tentacle Maniac Mansion dwa. W mojej opinii dwie najlepsze przygodówki LucasArtsu, jakie kiedykolwiek wyszły. Właśnie Maniac Mansion dwa i Full Throttle. Warto, warto sprawdzić, naprawdę rewelacyjne gry. No. A do Monkey Island dwa też zachęcam i do części pierwszej, i do części drugiej.
Kamień milowy gier przygodowych tak naprawdę i absolutny klasyk, chociaż sprzedał się dosyć kiepsko. No, to tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.